Zobacz, to ta dziewczyna. Cześć, ty chyba nazywasz się Oliwia, prawda? Tak, a o co chodzi? Znamy się? Nie, nie, jestem w wyższej klasie. Ja po prostu mam do ciebie małą sprawę. To znaczy, jaką sprawę? <laughs> Nie chcę, żebyś zrozumiała mnie źle, jednak po prostu chciałam cię prosić, żebyś nie utrzymywała więcej kontaktu z moim bratem. Ale to chyba jakaś pomyłka, zupełnie nie wiem, o co chodzi. Chodzi o Cartera. A czy wszystko z nim w porządku? Nie widziałam już go kilka dni w szkole i ostatnio też nie przyszedł na spotkanie. Mieliśmy pozwiedzać. Tak właściwie to on mi miał pokazać miasto, ale zadzwonił, że nie da rady i od tamtego czasu nie mam z nim kontaktu. Właśnie o to chodzi. Za niedługo wróci do szkoły, jednak bardzo cię proszę, żebyś nie zagadywała do niego. Po prostu nie utrzymujcie kontaktów. W porządku? Ale dlaczego? To nieistotne. To jest po prostu prośba, okej? Nie chcę, żeby mu się... Bardzo cię proszę. A my już musimy lecieć, prawda? Ale ja nie rozumiem tak właściwie, o co chodzi. Jeżeli coś zrobiłam, to przepraszam. Oh my gosh! Dlaczego to lesby przymilają się do mojej koleżanki, ho? Nie warto. Trójkąta im się zachciało. My już pójdziemy. Hej, czy ja ci pozwoliłam odejść? Jeszcze nie skończyłam do ciebie mówić. Odpuśćmy, chodźmy. Tati, ale to nie tak. Ojej, biedna Emilia, jeszcze nie wiesz, o co chodzi. <laughs> Oliwia, nie Emilia. Tak, tak, właśnie tak powiedziałam. A wy gdzie już uciekacie? A więc tak, chciałabym, żebyście się odpierdoliły od mojej koleżanki. My jesteśmy normalne i nie mamy zamiaru się zarazić waszym dziwactwem.
To, że ktoś jest innej orientacji, nie znaczy, że jest dziwny. Pierdolisz takie głupoty, powinnaś się w końcu z kimś przespać, a nie macać sobie dziewczynki. Przestań, Patty. A ty co taka nadąsana? Brakuje ci czegoś pomiędzy nogami, ha? Odpuść sobie w końcu. Oj, pogrążasz się, kochana, po prostu przyznaj, że nikt cię nie chciał, dlatego wybrałeś sobie koleżankę. To było bardzo nieuprzejme, Patty. Dlatego, że Patty jest suką. <laughs> Well, well, well. Czy to nie ty spałaś z trzema chłopakami naraz na jednej imprezie? <laughs> Po naszej szkole chodzą same szmaty, tylko po prostu nie chcą się do tego przyznać. To było dawno. 2 lata to wcale nie jest taki długi okres. <laughs> Ja przynajmniej mam porządnego chłopaka. W związku jestem już naprawdę długo, więc nie możecie mi nic zarzucić. Chodźmy już. Masz rację, chodź. No to żegnam moje dwa dziwolągi, pa pa! Nice to see ya, kisses! Mua. <laughs> Och, Emilia, co ty masz na sobie? Cały czas mylisz moje imię, Oliwia, i to kokardka. Powiem to delikatnie, wygląda obrzydliwie. Powinnaś zmienić troszeczkę swój ubiór. Jest nieodpowiedni. She's right. Ale przyniosę ci kilka dobrych ubrań jutro do szkoły. W porządku.
Hej dziewczyny. Hej Oliwia.
O, Ethan. Hej, Ethan. Hej.
Mogę się zobaczyć z Oliwią?
No jasne. Nie możesz?
Czy wszystko okej, Peggy?
Cie, tylko że Oliwia wygląda dzisiaj nie najlepiej.
To znaczy, coś się stało?
Ma pryszcza przez kokardkę. Och, Peggy, nie okłamuj swojego kuzyna. Powiedz mu prawdę. Och, fine. Jej kokardka nie wygląda to najlepiej.
Według mnie wygląda naprawdę ładnie i pasuje do mojej obroży.
Dziękuję, Ethan. Jesteś... Świetnie, świetnie. Gadka szmatka, ale musimy już iść. Chodź, Emilia.
Oliwia.
Nie przejmuj się nimi. Chcesz może wyrwać się ze szkoły na chwilę?
W sensie, że wagary?
No chodź, taka przerwa dobrze nam zrobi. Zabiorę cię na przejażdżkę.
Przejażdżkę? Nie rozumiem.
Mam motor za szkołą. Chodź.
To bardzo miłe, ale nie powinnam opuszczać lekcji.
Nie daj się prosić.
No dobrze, chodźmy. Ta nowa zaczyna mnie denerwować. Are you fucking serious? Słucham? Ugh, look! No ja pierdolę, co za dziwka. Czy on przypadkiem nie chodził z moją kuzynką? Oh my gosh! Och, nie ujdzie mu to płazem. No witam. Oho, i pojawiło się moje wkurwienie. Jak dobrze, że przyszłaś mi zepsuć dzień. Już było tak pięknie. Zamknij pysk, szmato, bo nie gadam z tobą. Co ty sobie wyobrażasz?
O chuj ci chodzi.
Hej, ty, nie mówiłeś, że masz przyzwoitkę ze sobą.
Przypierdoliła się.
A, że mła. A nie pamiętasz, jak byłeś z moją kuzynką jeszcze tydzień temu?
Że Sandy.
Dokładnie. W sumie powinna dziś być na korytarzu. Jestem ciekawa, czy byłaby z tego zadowolona.
Pierdolisz głupoty, nie musi wiedzieć o niczym.
No przecież krzywda się nikomu nie dzieje, prawda? Lubisz się wpierdalać w związki, prawda? Jesteś żałosna. O nie, żałosna to jesteś akurat ty. Paniusia, myślisz, że możesz mieć każdego, a tak naprawdę <laughs> jesteś dziwką i to każdy może mieć ciebie. O, Sandy, jak miło. Sandy, pozwól na chwilkę. Słucham, czy coś się stało? Przyłapałam twojego chłopaka ze szkolną dziwką i zastanawiam się, czy nie przeszkadza ci to. <laughs> Tylko że my już nie jesteśmy razem od jakiegoś tygodnia. <laughs> Jednak nie sądziłam, że słowa proszę zostań ze mną bądź odzyskam cię znaczą właśnie to. Jednak jeżeli tak chcesz, wybrałeś swoją drogę.
Co miałem robić? Jesteś rozpieszczoną blondyną.
No proszę, chłopczykowi nie przeszkadzało 4 lata, po 4 latach zauważyłeś, jaka jestem naprawdę. No cóż, bywa i tak. Żegnam towarzystwo. Bye!
To gdzie popsułam komuś związek? Bo teraz to chyba czegoś nie rozumiem. To nie zmienia faktu, że wpierdalasz się we wszystko. Czekaj. Dobrze ci radzę, lepiej zmień szkołę. Został ci tutaj jeszcze ktoś, czy już ze wszystkimi spałaś? Daj pomyśleć, kto tam był następny na liście? Ach, no tak, Aleksander. Jestem ciekawa, czy jest tak samo dobry w łóżku, jak i przystojny. Co, dasz mi jakieś rady? Ty kurwo, łapy precz od Aleksandra! Nawet kijem bym go nie tknęła, zresztą tak samo jak ciebie. Walcie się obydwoje. No, zaczyna działać mi na nerwy! Chill, Perry. Jak mam być spokojna, jak ona... Ach, podnosi mi cały czas ciśnienie. Ach. Czuję się troszkę dziwnie, nigdy nie opuszczałam lekcji. Tym bardziej, żeby wyjść na miasto.
Więc zabiorę cię do jednej z najlepszych kawiarni. Chodź.
Wiele słyszałam o tym miejscu, jednak... Carter miał mnie oprowadzić po mieście, tylko że jakoś się tak zgrało, że nie widzieliśmy się. Ale wow, zawsze marzyłam, żeby tutaj przyjść. Pieką najlepsze ciasta.
Masz rację, to jedna z najlepszych cukierni.
I na dodatek ten romantyczny klimat. Ach.
I właśnie co do klimatu miałbym do ciebie pytanie.
A więc słucham.
Chciałem zapytać, czy nie zostaniesz moją dziewczyną.
Ethan, ja... <laughs> Jasne, że tak.